Mottem przewodnim 25. Międzynarodowych Targów Książki w Krakowie są słowa Kordiana: trzeba mi nowych dróg, nowych skrzydeł potrzeba. Nie powinno nikogo dziwić, że hasło pochodzi akurat z epoki romantyzmu, ponieważ w tym roku obchodzimy rok romantyzmu, w 200. rocznicę wydania ballad i romansów Adama Mickiewicza. Trzeba mi nowych dróg, nowych skrzydeł. Jesteśmy przekonani, że wszyscy, którzy odwiedzili targi książki, te nowe skrzydła na targach znaleźli. W postaci spotkania z pisarzami, których było prawie 1000, spotkania z wydawcami i wreszcie ze zdobycia autografu czy kupienia swojej ulubionej książki.
My jesteśmy seniorami, jeśli idzie o wydawnictwo, bo 25 razy jesteśmy na targach i oczywiście obserwujemy, co się z nimi działo. Krótko mówiąc, urosły, zmieniły się znakomicie, począwszy od zmiany siedzib kilkakrotnych, po zbudowanie marki, która wyprzedziła targi warszawskie. Targi w Krakowie stały się najważniejszymi targami i mogę tylko gratulować.
Jest za każdym razem zaskakujące, że tak wielu czytelników przychodzi na spotkania autorskie, chce znaleźć chwilę na rozmowę, na zdjęcie i na podpis na książce. To jest niesamowite i jest to wielkie święto czytelników. Bardzo cieszy mnie osobiście to, że tych czytelników jest coraz więcej, że książka papierowa nadal święci triumfy.
All of a sudden one day I just noticed this huge uptick <laughs> in downloads, and I didn't know what was going on. I wasn't on TikTok at the time, but I noticed in reviews people were saying, well, I heard about this book on TikTok, and I found this author on TikTok, and that was it. I think it was a chance to reach a new audience, another audience, a lot of which aren't on Facebook or maybe Instagram.
Co roku wracamy tutaj chętnie. Od rana widzieliśmy, że tłumy tutaj nadciągają, co nas bardzo cieszy. Oczywiście naszymi czytelnikami są dzieci i młodzież, którzy zawsze chętnie odwiedzają nasze stoisko. Mamy dla nich dużo atrakcji. Promocja tego wydarzenia jest niesamowita, ponieważ od pół roku obserwujemy we wszystkich możliwych kanałach transmisję z tego, jak będzie ta impreza wyglądała i jak wygląda. Jest to niesamowite, ponieważ we wszystkich możliwych mediach widzimy, jak bardzo dobrze jest to zorganizowane i wypromowane medialnie.
Jedną z fajnych rzeczy, które właśnie przygotowali organizatorzy w tym roku, to były paczki i zaproszenia dla blogerów. Świetny jest też właśnie ten motyw tegorocznych targów, czyli romantyzm. Były przypinki kolorowe i to była taka naprawdę bardzo fajna i przemyślana PR-owa paczka. Znalazły się tam też zaproszenia dla blogerów. No, to było coś, co na pewno będę miło wspominać przez długi czas jeszcze po tych targach.
Balladyna była oskarżona o 4 zbrodnie zabójstwa. Sąd orzekał w pełnym składzie. Balladyna została skazana na, ale nie na dożywocie, tak jak tego żądał prokurator, tylko na 25 lat kary łącznej, kary pozbawienia wolności, ale zapowiedziała apelację, może wydarzy się coś nadzwyczajnego.
Moim zdaniem fenomen literatury młodzieżowej polega na tym, że młodzież nareszcie odnalazła swoją reprezentację po prostu. Klasyki są ważne, je trzeba czytać, one rozwijają, ale one nie są napisane językiem, którym posługuje się aktualnie młodzież. Książki młodzieżowe trafiają do nich przez to, że poruszają problemy, które są dla nich ważkie, dotykają tematów, które tak naprawdę na co dzień ich frasują i którymi oni się zajmują. Mówią też językiem, którego oni używają tak naprawdę na co dzień, bo te książki tworzą też przede wszystkim młodzi ludzie.
Jesteśmy przeszczęśliwi, że możemy w końcu z taką frekwencją porozmawiać z klientami na targach. Jesteśmy tutaj pierwszy raz po pandemii w Krakowie i naprawdę ogromy tłumów, szczególnie młodzieży, która kupuje nasze tutaj książki Winidia. Tak naprawdę już nie możemy doczekać się przyszłorocznej edycji.